Miłosz Staworzyński, trener personalny, fizjoterapeuta, właściciel klubu crossfitowego. Co więcej o tobie można powiedzieć?
Przedsiębiorca i miłośnik sportów ekstremalnych i ogólnie sportu. Szachów.
Mhm. Połączenie wysiłku intelektualnego z wysiłkiem fizycznym.
Bardzo lubię, tak. To jest chyba najlepszy rodzaj wysiłku fizycznego, gdzie trzeba troszkę myśleć, natomiast szachy pomagają w takim rozumowaniu trochę przestrzennym, trochę do przodu, takiej taktyki uczą, więc i szachy też.
Mhm. Dobre jest to, co powiedziałeś. W treningu siłowym trzeba myśleć. W wysiłku fizycznym trzeba myśleć, tak? Bez tego to droga donikąd.
Bardzo. E, Trening siłowy, trening, w ogóle aktywność fizyczna jest bardzo związana z myśleniem, bo tam jakość ruchu jest bardzo ważna, myślenie o tym, co się robi, jest bardzo ważne, żeby to nie było, że tak powiem, na pałę i robienie byle, byle robić. Natomiast myślenie właśnie, jak wykonać ten ruch, jest bardzo ważne.
Super. To teraz przejdźmy do, do tematów, w którym się spotkaliśmy dzisiaj. Coraz więcej czasu spędzamy siedząc, coraz więcej nasze ciało... Dobra. Coraz więcej czasu spędzamy siedząc. Siedzimy w pracy, później wsiadamy do samochodu, wracamy do domu, siadamy na kanapie. Nasze ciało nie, nie zaznaje na co dzień dosyć dużego wysiłku fizycznego i wielu z nas w pewnym momencie podejmuje decyzję, czas coś zmienić. Często dzieje się to mniej więcej około czterdziestki, postanawiamy, że, że chcemy zmienić nasz styl życia, chcemy, żeby nasza sylwetka inaczej wyglądała. I od czego zacząć?
To jest bardzo dobre pytanie. Każdy powinien sobie zadać to pytanie. I w zależności tak naprawdę od wieku, jaki mamy, bo dwudziestolatek będzie troszkę inaczej pracował, czterdziestolatek inaczej, sześćdziesięcio i osiemdziesięciolatek też będzie troszkę inaczej pracował. Natomiast najważniejsze w tym wszystkim to jest po prostu zacząć. Jakkolwiek, na pewno od jakiejś aktywności fizycznej prostej typu spacer, jak ktoś jest troszkę młodszy, to może potruchtać. To jest pierwszą rzeczą, którą można było zrobić.
Dobra, to w takim razie weźmy po kolei kilka grup wiekowych. Dwudziestolatek, który przez lata miał zwolnienie z W F u.
To ciągle jest dwudziestolatek. Mam na myśli, że to ciągle jest młody organizm, więc nawet jeżeli on się nie ruszał przez te wszystkie swoje lata, to on ciągle jest w stanie się adaptować do różnych wysiłków, do różnych ćwiczeń. Jemu będzie troszkę łatwiej zaadoptować się do, do treningu, do, do aktywności fizycznej, do wysiłku w ogóle fizycznego. Więc takiej, taka osoba może zacząć robić cokolwiek. Najlepiej w idealnym świecie byłoby, jeżeli spotkałby się z jakimś trenerem personalnym, który by wszystko wytłumaczył. Natomiast jeżeli chcemy to zrobić na własną rękę, to jakikolwiek ruch Dosłownie bieganie, pływanie, rower, spacery, czy siłownia właśnie, czy może jakieś sporty walki. To jest, to jest dla takiej osoby bardzo ważne, powinni to robić. Im więcej różnorodności w tym wieku, tym lepiej. No, ze względu na to, że on się dosyć szybko adoptuje, ten organizm dwudziestolatka, więc im więcej różnorodności, tym lepiej. Ja zawsze powtarzam młodzieży, która do mnie przychodzi między szesnaście a dwadzieścia lat, że im więcej będą kombinować swoim ciałem, tym więcej później na starość będzie im, po prostu będzie im łatwiej w tym wszystkim. Więc taki dwudziestolatek po prostu on musi zacząć, znaleźć sobie jakąś pasję, zobaczyć, co go interesuje i po prostu zacząć to robić. Wiadomo, technika jest ważna, więc super było, jakby ktoś spojrzał na to z zewnątrz, żeby troszkę popoprawiał, więc te pierwsze treningi fajnie jakby to było pod okiem kogoś lub dużo w dzisiejszych czasach jest na, w internecie. Więc można spokojnie to sprawdzić w internecie. Młodzież teraz dwadzieścia, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia lat bardzo dobrze robi, radzi sobie z wyszukiwaniem w internecie informacji. Więc wystarczy tylko chcieć podjąć to działanie i zacząć robić.
Tak, tylko w internecie e, ciężko nam zweryfikować, które filmiki są e, dobre jakościowo. E, obawiam się, że często może być tak, że mm, odtwarzamy materiały, na których wydaje nam się fajnie, ktoś ćwiczy, zobaczymy, jak on to robi, próbujemy powtórzyć i popełniamy błędy, które na tym filmie są, bo nie możemy zweryfikować, czy ta osoba rzeczywiście poprawnie wykonuje, bo nie mamy wiedzy.
Dokładnie, to jest, to jest akurat problem. To jest akurat problem, bo tej wiedzy i tych, można powiedzieć, specjalistów jest od groma i teraz co tutaj wybrać, no nie? Więc to jest ważne, żeby jednak zweryfikować tą wiedzę. Nie oszukujmy się, zawsze fizyczność, taka spotkanie z osobą lub z ekspertem zawsze będzie na plusie i to będzie dużo lepsze niż zobaczenie w internecie.
Mhm.
Natomiast jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, no to musiałby troszkę więcej czasu spędzić na sprawdzeniu, gdzie ta wiedza dokładniejsza, może akurat pod niego jest, gdzie może ją sprawdzić, może ją zweryfikować, nie? Więc trochę więcej czasu poświęcić na to.
Mhm.
Natomiast tak, nie, nie oszukujmy się, takie spotkanie jeden na jeden jest zawsze, zawsze lepsze i zawsze do, zachęcam do tego. To był mój błąd, który ja popełniałem w wieku szesnaście do dwudziestu kilka lat, kiedy chciałem troszkę oszczędzić kasy i próbowałem uczyć się na własną rękę. No nie? I to był błąd, bo później się okazało, że te sto, sto pięćdziesiąt czy dwieście złotych, które bym zainwestował w tą pierwszą lekcję, żeby trener czy osoba, którą, z którą akurat wykonuję dane ruchy, czy nie mówię nawet o sporcie, tylko jakieś, jakiekolwiek rzeczy, typu no powiedzmy wspinaczka, tak?
Mhm.
To Ważne, żeby to było pokazane te pierwsze zajęcia, jak to mamy zrobić. Później my już jak my mamy chociaż trochę podstawy, to już sobie poradzimy z tym, no nie? Więc e, taka rada dla, dla młodzieży, że jeżeli mamy, to poświęćmy te sto, sto pięćdziesiąt złotych na tą pierwszą lekcję, która, którą nas nauczy i później możemy sobie już na swoją rękę działać z tymi podstawami, które nas nauczy, nauczyli.
Mhm.
I to tyczy się tak naprawdę każdego sportu, ale też no, aktywności fizycznej. No nie? Ta aktywność fizyczna, po to tutaj się spotkaliśmy, żeby porozmawiać o tym. Więc ta aktywność fizyczna, fajnie by było, jakbyśmy wykonywali te ruchy tak jak należy. Tak jak należy, nie?
Tak, dzięki takiemu jednemu spotkaniu możemy zaoszczędzić sobie kłopotów później, tak?
Dokładnie, dokładnie. No później trzeba będzie, podam przykład. Zaczynamy ćwiczyć sami, próbujemy gdzieś tam na własną rękę, nagle zaczynają nas plecy boleć i stwierdzamy, że może jednak faktycznie nie robię tego dobrze, co, co już jest dużo. Jeżeli ktoś jest świadomy tego, to już jest dużo. Mówi, ok, bolą mnie plecy i jak już ktoś zrozumie to, że, że coś jest nie tak, może bym poszedł teraz do kogoś, specjalisty, zweryfikować to, to później jest ciężko wrócić do tych nowych nawyków, czyli zmienić ten stary nawyk, który zły robiliśmy, jest ciężko zmienić.
Mhm.
Natomiast jeżeli my pójdziemy nie robiąc nic, idziemy od razu do specjalisty, gdzie już od razu nam pokaże, jak ten nawyk trzymać i tak dalej, to my mamy po prostu zaoszczędzone kupę czasu, zdrowia przede wszystkim mamy zaoszczędzone i ten progres jest przyjemniejszy. Nam po prostu łatwiej się pracuje, idziemy do przodu, cały czas idziemy do przodu, już nie musimy się cofać, żeby nagle iść do przodu, nie? Dwa kroki w tył trzeba zrobić, żeby iść do przodu.
Mhm.
Natomiast tu zaczynając z specjalistą już możemy iść od razu do przodu.
Super. Dużo powiedziałeś o dwudziestolatku, który może podejmować bardzo różne ćwiczenia i, i korzystać z możliwości swojego ciała, które nadal jest młode i, i zazwyczaj szybko wraca do sprawności. A co w przypadku czterdziestolatka, który przez dwadzieścia lat siedział przy komputerze i od czego on mógłby zacząć?
Szczerze mówiąc, z mojego doświadczenia wynika, że tam nie ma dużej różnicy między tym dwudziestolatkiem. Natomiast organizm już jest troszkę starszy, tam już są pewne nawyki, tam już jest troszkę więcej zaniedbania w tym wszystkim, bo nie oszukujmy się, dwudziestolatek a czterdziestolatek będzie miał troszkę inne nawyki, na przykład siedzeniowe, to znaczy osoba czterdziestoletnia, która przez powiedzmy piętnaście lat siedzi przy komputerze, będzie miała inne struktury już w organizmie, to znaczy trochę bardziej pochylona głowa, więc te piętnaście lat różnicy między dwudziestolatkiem a czterdziestym jest Ta droga będzie trwała trochę dłużej. Natomiast to ciągle jest czterdzieści lat, nie, nie oszukujmy się, ten nasz wiek troszkę się przesuwa. Ta medycyna pozwala nam na to, że my możemy troszkę dłużej żyć, więc te czterdzieści lat to ciągle jest młody organizm. To ciągle jest młody organizm, bo za chwilę pewnie będziemy rozmawiać o sześćdziesięciolatkach i osiemdziesięciolatkach, więc porównując czterdziestolatka do osiemdziesięciolatka, to ciągle jest młody organizm. Dlatego tam tak samo powinno być jak najwięcej różno, różnorakiego ruchu. Fajnie jakby znowu wybrał sobie taki czterdziestolatek ruch, który mu pasuje, który jest dla niego przyjemny, który nie jest, nie musi się zmuszać do niczego. To jest, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne.
Ale taki czterdziestolatek, podejrzewam, który siedział dwadzieścia lat przy komputerze, nie będzie wiedział, od czego zacząć, nie będzie wiedział, co lubi. Nigdy nie jeździł na rowerze, nigdy nie chodził na siłownię, spacery też są mu obce. I, i co wtedy? Bo on nie wie, co ma wybrać.
Dokładnie, tam, dlatego to, podam przykład moich podopiecznych koło czterdziestki. Tam często był przypadek. To znaczy oni zobaczyli coś w internecie lub zobaczyli, że ktoś przyszedł, lub na jakimś spotkaniu towarzyskim była osoba, która uprawiała dany sport i ich zaciekawiła tym sportem.
Jasne.
I w tę stronę, i nagle, nagle oni zaczęli w tę stronę iść. To był istny przypadek, który okazał się dobrą drogą. Natomiast były też takie przypadki, że ktoś ich zainteresował danym sportem, aktywnością fizyczną, obojętnie co, i spróbowali, to niekoniecznie było dla niego. Ale jak już zaszczepione, jak zostało już zaszczepione to, to już łatwiej troszkę było im szukać. A może coś w ten deseń, gdzieś tutaj może w tę stronę bym poszedł. I ludzie zaczynają szukać, więc często taki przypadek sprawia, że ludzie zaczynają się ruszać. Ale jest też dużo przypadków, którzy po prostu stwierdzają, że to już jest ten moment, gdzie już mam fajną pracę, zbudowałem biznes, odchowałem może dzieci i czas zacząć dbać o siebie. I to też, mam, też miałem takie przypadki. No i co? No tutaj jeżeli chodzi na przykład o mnie, opowiem jakby to wygląda. U mnie zawsze przychodzą osoby z polecenia. Polecają taki, ktoś, ktoś rozmawiają dwóch znajomych, mówi, słuchaj, no chciałbym zacząć się ruszać. A słuchaj, mam takiego fajnego trenera, słyszałem albo widziałem go w internecie, jest taki Miłosz, może byś spróbował do niego pójść. No i tak się zaczyna droga. Taka osoba pisze, słuchaj Miłosz, chciałbym tam jakiś tam trening z tobą zrobić i tak się zaczyna. Natomiast nie każdy trafi na mnie, czy na na przykład innego trenera. No i tam trzeba było troszkę inaczej to zrobić. Powiedzmy, że postanawiamy w wieku czterdziestu lat zacząć się ruszać.
Jak, od czego zacząć? To, to było pytanie, od czego zacząć, jak mamy czterdzieści lat. I znowu, ja zawsze będę powtarzał, że najmniejsza aktywność fizyczna jest zawsze dobrym wyborem, obojętnie jaka. Czy to jest po prostu zrobienie kilku przysiadów, czy kilku pompek, czy kilku brzuszków, czy pójście na basen, na rower, jakakolwiek aktywność fizyczna, ważne, żeby zacząć. Ten początek jest najważniejszy. W trakcie robienia tych naszych mm, wysiłków fizycznych zaczyna nam czegoś brakować. Może troszkę więcej, może bym coś spróbował. No i wtedy ta świadomość jest coraz większa, czyli w trakcie robienia świadomość staje się większa. I wtedy sobie właśnie szukamy jakąś siłownię, no bo to jest w sumie jedna z prostszych dróg, idę na siłownię, zaczynam ćwiczyć. No nie? Także czterdziestolatek i dwudziestolatek mniej więcej to samo, natomiast, e, natomiast troszkę mniej intensywniej. Jako że organizm jest już, już troszkę starszy, ta intensywność powinna być bardziej jakby stonowana, tam nie, nie możemy nie wiadomo jak mocno cisnąć. Natomiast to musi być systematyczne. Nie? Jeżeli my chcemy piętnaście czy dwadzieścia lat siedzenia zmieni-, z, z, skondensować w dwa trzy miesiące, no to nie oszukujmy się, to nie tak będzie działać. dwadzieścia czy piętnaście lat siedzenia będziemy musieli poświęcić minimum dwa trzy lata ciężkiej, systematycznej pracy, żeby coś zmienić, żeby te pierwsze efekty były. To jest takie minimum półtora roku ciężkiej pracy. W zależności od tego, jak pracujemy, dwa, trzy, cztery razy w tygodniu, te efekty będą inne. Czyli jeżeli osoba będzie sobie ćwiczyć dwa razy w tygodniu, tam, nie oszukujmy się, efekty będą wydłużone w czasie. One będą. Zacznie, będziemy czuć się lepiej, mam na myśli troszkę mniej bólów w plecach, może te barki troszkę bolą, może trochę większą będę miał mobilność, będzie mi łatwiej zrobić rzeczy dnia codziennego. Ale efekty, one będą mocno wydłużone. Natomiast jak już będziemy robić trzy, cztery razy w tygodniu, ten efekt zaczyna się trochę kondensować, więc już będzie troszkę, troszkę bardziej. Mało tego, jeżeli już do, dołożymy do tego więcej intensywności, to ten efekt jeszcze będzie szybszy. Natomiast problem jest w tym, że ludzie zaczynają od razu z grubej rury. I to jest błąd, nie? To jest błąd ze względu na to, że my nie wiemy, jak tam w tych plecach się poustawiało, jak tam przez te piętnaście lat te plecy przy siedzeniu, przy biurku, jak one funkcjonują, nie? Dlatego tam, oprócz tego, żebym zaczął jakąś aktywność fizyczną, rower, pływanie, spacer, może jakaś lekka siłownia, żeby rozruszać ten mięsień, to zacząłbym od takich prostych ćwiczeń rehabilitacyjnych, typu koci grzbiet, plecy wklęsłe, żeby rozruszać ten kręgosłup. To jest, może wydaje się banalne, ale takie proste ćwiczenie koci grzbiet, plecy wklęsłe naprawdę mocno wpływa na nasz organizm i ludzie myślą, to nie jest ćwiczenie. Natomiast jeżeli ty nic nie robiłeś przez piętnaście dwadzieścia lat, To uwierz mi, że takie ćwiczenie jest jednym z lepszych, które możesz zrobić na samym początek. Nie? Więc proste ćwiczenia rozciągające na kręgosłup, kręgosłup piersiowy, kręgosłup lędźwiowy, trochę ćwiczeń na szyję wzmacniające. Są rzeczy, które, od których powinniśmy zacząć. No i tak to wygląda.
Super. To w takim razie przejdźmy do sześćdziesięciolatka, który chce jak najdłużej zachować swoją młodość. Co jemu byś polecił?
E, tak, i okej, to jest, to już jest troszkę bardziej skomplikowane. To jest znowu, to jest już, nie oszukujmy się, to jest dwa razy, trzy razy więcej niż dwudziestolatek. Więc tam musimy już bardziej podchodzić do tego indywidualnie. Zresztą troszkę uogólniając to wszystko, każdy jest inny, jakby wracając do, do, do naszej całej wypowiedzi, musimy zawsze zwracać uwagę na to, że my jesteśmy jednostkami i każdy ma tryb życia trochę inny. On może być podobny, natomiast podejście indywidualne do siebie jest bardzo ważne. To, co działa na ciebie, niekoniecznie będzie działać na mnie. I na odwrót. Więc znalezienie takiego swojego złotego środka jest bardzo ważne, to jest bardzo trudne. Można na początku sobie gdzieś pomóc tym wszystkim, jakby obserwując inne osoby i może akurat mi się, mi się spodoba to wszystko. Natomiast indywidualne podejście jest bardzo ważne. I teraz taki sześćdziesięciolatek jest, to jest mocno indywidualna osoba, bo my nie wiemy, co on zrobił między trzydziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, jakie on miał aktywność fizyczną. Czy on pracował gdzieś na budowie, czy on robił na roli, czy on siedział w biurze i robił wszystko przy komputerze. Więc my nie wiemy do tego. Osoba, która gdzieś miała aktywność fizyczną, zawsze będzie miała inną typu, strzelam, budowlaniec na przykład, tak? Będzie zawsze miała inne problemy niż osoba, która siedzi przy biurku. I teraz kwestia tego, żeby to umieć znaleźć i spróbować to rozwiązać. No ten problem, u każdego jest jakiś problem. Trzeba znaleźć ten problem i go rozwiązać. I to jest, to jest chyba najtrudniejsza rzecz, bo jeżeli my znajdziemy już ten problem, to rozwiązanie już troszkę łatwiej nam będzie przychodziło i mało tego, my rozwiązując ten problem widzimy coraz bardziej, że ten problem znika, to nam jeszcze bardziej się chce. Więc sześćdziesięciolatek powinien, wracając do pytania, powinien znowu nie to, co czterdziestolatek, czyli zaczyna od aktywności fizycznej, gdzie tam system sercowo-naczyniowy musimy troszkę pobudzić, bo jeżeli miałem też takie osoby, na przykład sześćdziesięciolatek po dwóch, trzech, trzech zawałach, ta jego aktywność fizyczna będzie totalnie minimalna. Nie? Tam musi być Tam musi być na maksa lekko na samym początku. Tam wystarczy, że taka osoba zrobi kilka kroków, koci grzbiet, plecy w klęsce i już jest zalana potem. Ale idźmy w drugą stronę. To był skrajny przypadek, czyli mamy sześćdziesięciolatka, który źle prowadził tryb życia, źle się odżywiał, nie miał żadnej aktywności fizycznej. Ale możemy też iść w drugą stronę, bo mam osoby, które mają sześćdziesiąt lat i są na poziomie spokojnie czterdziestolatka, takiego powiedzmy średnio aktywnego, no nie? Więc sześćdziesięciolatkowie to jest totalnie różna rozbieżność. Więc znowu chodzi mi o ten indywidualizm, że tam każdy jest inny. Jakby osoby, które to oglądają teraz, nie wiemy, z czym się borykają. Każdy ma troszkę inny problem, nie? Więc musimy tam całkiem próbować to spojrzeć na swój problem. To, że ktoś ma taki problem, to nie znaczy, że ja mam problem. Dlatego u jednego, jeden zacznie. Jeden sobie zacznie od spaceru, żeby tą, tą, to serce pobudzić do pracy, układ oddechowy, żeby trochę płuco popracowało, a drugi zacznie od joggingu, bo może tak być. To jest osoba, która gdzieś tam w wieku między powiedzmy piętnaście a czterdzieści lat się ruszała, już cały czas była aktywna i nagle przez dwadzieścia lat kolejne się nie ruszała. Takiej osobie będzie zawsze łatwiej wrócić do aktywności fizycznej. I e, tu no, musi być, to musi być to rozpoznanie, no nie? Więc jeżeli my stwierdzamy, że ja robiłem przez czterdzieści lat cały czas aktywność fizyczną, wiadomo, będę zaczynał powoli, ale ten progres będzie szybszy niż osoba, która przez te czterdzieści lat nic nie robiła, no nie? Więc tu musimy być mocno, mocno indywidualni, niestety.
Dobrze. Powiedz mi w takim razie, co byś poradził osiemdziesięciolatkom, którzy chcą jak najdłużej być sprawni? Często w naszym społeczeństwie traktuje się takie osoby jako osoby, które już nie powinny uprawiać sportów, no bo osiemdziesiąt lat to już dziadek, babcia. A mnie wydaje się, że, że to ciągle jest wiek na to, żeby, żeby dbać o swoją ruchomość, o swoje ciało.
Nie ukrywajmy, starzejemy się, bo się nie ruszamy. Taka jest prawda. Jeżeli my, jeżeli my zaczniemy wcześniej to robić, to te osiemdziesiąt lat nie będzie dla nas miało jakiegoś super większego znaczenia, zmęczenia. Moment, kiedy my zrozumiemy, im szybciej zrozumiemy, że trzeba zacząć się ruszać, tym łatwiej nam będzie w późniejszym wieku funkcjonować w dniu, w dniu codziennym. Jak podam przykład, jakby troszkę trzeba może odwrócić myślenie.
Mamy czterdzieści lat lub pięćdziesiąt. Powiedzmy, że ktoś zaczyna w wieku pięćdziesięciu lat. Jeżeli pomyśli sobie w ten sposób, jak będę miał siedem, jak mam siedemdziesiąt lat, to powiem sobie w ten sposób. Kurczę, jak miałem pięćdziesiąt lat, to mogłem zacząć. Wtedy jeszcze czułem się całkiem nieźle. Byłem całkiem sprawny. Te pięćdziesiąt lat było takim wiekiem i teraz trzeba odwrócić to myślenie, że te pięćdziesiąt lat to był wiek, w którym jeszcze sobie dawałem radę. A teraz mam siedemdziesiąt lat i ledwo, ledwo chodzę, boli mnie wszystko i tak dalej. Dlatego warto zawsze odwrócić to myślenie. Jak ja chcę, żeby moja starość wyglądała? siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat. I ma ogromne znaczenie, co my robimy w wieku między czterdzieści a sześćdziesiąt. Tak? Im więcej ruchu tam będziemy mieć, tym więcej e, swobody będziemy mieć w wieku osiemdziesięciu lat. I to odwrócone myślenie, że... Bo wróćmy do tego, jak przykład z mojego podwórka tutaj. Przychodzi do mnie sześćdziesięciolatek, zaczyna ćwiczyć i mówi, ja, ja go próbuję, już widzę, że sobie fajnie radzi, i ja go tam próbuję motywować. Daj jeszcze troszkę, dołóż może troszkę więcej ciężaru, zrób może trochę więcej powtórzeń. Słuchaj Miłosz, ja już mam sześćdziesiąt lat, mi to jest niepotrzebne. A ja właśnie wtedy mówię, odwróć troszkę myślenie. Pomyśl sobie, że masz osiemdziesiąt lat i będziesz mówił, żałuję, że jak miałem sześćdziesiąt lat, to nie próbowałem więcej, bo stać mnie było na to, żeby więcej, ale ja robiłem minimum. Zawsze próbować trzeba troszeczkę więcej niż nam się wydaje, nie? Jakby ja zawsze mówię, że ćwiczenia to jest inwestycja w starość. Jeżeli my teraz poświęcamy ten czas i inwestujemy w swoje ćwiczenia, w swoje zdrowie, w swoje ruchome stawy, mało tego, to, to, że my ćwiczymy, to jest bardzo dobrze działa na mózg. Zresztą jest mnóstwo super badań na ten temat, że aktywność fizyczna bardzo mocno pobudza pracę mózgu, więc im więcej zrobimy za młodu lub w średnim wieku, tym ta starość będzie dla nas przyjemniejsza. Ja zawsze powtarzałem sobie, że moim celem jest, żeby w wieku siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat grać z wnukami w piłkę, a nie żeby wnukowie mnie odwiedzali w szpitalu. Jakby to było zawsze moim celem. To wiadomo, ludzie są dosyć mocno samolubni w tym wszystkim. Natomiast to można połączyć. Bycie samolubnym jako, że chcę być, funkcjonować jako osiemdziesiątek bez żadnych bóli, chcę spokojnie zawiązać sznurówkę, chcę pograć z wnukami w piłkę i to jest właśnie druga rzecz, lub bycie, patrzenie na innych, czyli właśnie dla tych wnuków, dla, dla swojego syna, dla swojej córki, żeby być sprawną osobą.
Podam przykład mojej mamy. To jest bardzo ciekawy przykład. Moja mama miała zawsze problem z chudnięciem, brak motywacji, jakby miała takie epizody, że trochę chudła, troszkę, troszkę jej się przytyło i tak całe życie, ale ogólnie była zawsze troszkę z nadwagą. Moment, kiedy dziadek był na łożu śmierci i musiała się nim zajmować, dziadek był też przy duszy, stwierdziła, że to jest niesamowite, jak, jak ciężko jest się opiekować osobą otyłą. To jest, to jest mega problem, bo ona wtedy zrozumiała, że y, to jest tak wielki wysiłek, opiekowanie się otyłą osobą. I uwaga, wtedy zaczęła chudnąć, bo stwierdziła, że nie chce nam na starość, dla mnie i mojego brata, robić problemów. I zobacz, jaka to jest sytuacja, że ja mogłem jej mówić całe życie. Mówię, mamo nie pal, mamo jedz to, mamo ruszaj się. To nie była żadna jej motywacja. Motywacją było to, że ona się opiekowała dziadkiem, który był troszkę otyły i to był dla niej problem i ona stwierdziła, że ona nie chce robić nam problemów. I to był moment, kiedy ona schudła. Także motywacja ludzi jest totalnie różna. Totalnie różna jest motywacja.
Musiała sama doświadczyć.
Sama doświadczyć tego i mówi, że nie, nie chce mieć tak, nie chce zrobić nam kłopotu, przykrości, że jak będziemy, już ona już będzie starsza, to żebyśmy mieli z nią taki problem. Zobacz, jakie to jest niesamowite, jak każdy ma inną motywację, no nie? Żeby schudnąć. Ale to też jest, to też jest akurat odnośnie tego bycia osiemdziesięciolatkiem w super stanie. No nie? Im dłużej my jesteśmy w stanie sobie radzić sami, no tym bardziej nie będziemy potrzebować bliskich do, do pomocy.
Mhm.
I to jest jedna z rzeczy, na przykład, która mnie motywuje, nie? Do tego, żeby funkcjonować, żeby ćwiczyć wcześnie, żeby ta starość była no po prostu przyjemna, nie oszukujmy się.
I żeby jak najdłużej być samodzielnym.
Dokładnie. To, to o to chodzi w tej starości, no bo im szybciej będziemy potrzebować zależności, świat jest różny. Świat jest różny, nie zawsze rodzina nam jest w stanie pomóc, jedni są za granicą, a różnie to bywa, tak? Koleje losu są różne. Natomiast im starsi jesteśmy, tym bardziej powinniśmy na sobie polegać. I to poleganie może wyniknąć z tego, jak my funkcjonujemy w wieku między czterdzieści a sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt. Nie?
Czyli dzisiaj, mając dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat, musimy zainwestować w swoją przyszłość. Nie nazwę tego starością, bo im więcej pracy włożymy, tym nasze życie w tym wieku będzie łatwiejsze.
Dokładnie, to jest dokładnie przyjemniejsze. Jeszcze jeden przykład. Mnóstwo osób stwierdza w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, że już jestem na emeryturze, więc warto by było coś pozwiedzać świat, jakby każdy do tego dąży. Chciałbym pozwiedzać świat w wieku czterdziestu, sześćdziesięciu pięciu lat. Już jestem na emeryturze i co się okazuje? Tutaj zdro-, problem zdrowotny. Tutaj mnie coś boli, tutaj jakieś nadciśnienie, to może samolotem nie mogę latać.
I nagle się okazuje, że te plany, które mieliśmy przez całe życie, <laughs> jakby idą w odstawkę, bo po prostu nie zadbaliśmy o swoje zdrowie. I to jest kolejny przykład, nie? Fajnie by było w wieku siedemdziesięciu lat podróżować po świecie, jak już jesteśmy na tej emeryturze. Nie?
Całe życie ciężko pracujemy, siedzimy przy komputerze, za biurkiem, pracujemy fizycznie, każdy ma, ma inny zawód, wykonuje. Ciężko pracujemy po to, żeby na emeryturze móc odpocząć i korzystać z życia, a często nie myślimy o tym, że nie pamiętając o sobie i o dbałości o nasze ciało i, i nasz umysł, na emeryturze nie będziemy mieli jak korzystać z tego wolnego czasu.
Dokładnie, dokładnie o to chodzi. No.
Super. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję.